Cześć, dzisiaj pokażę wymianę wyświetlacza w Samsungu A12. Telefon prezentuje się tak. Ogólnie rzecz biorąc, ekran działa, z tym, że jest dość mocno pobity i w związku z tym jest potrzeba wymiany. Dobra, zaczynamy. Najpierw wywalimy oczywiście szufladkę karty SIM i spróbujemy gościa otworzyć. Tutaj nie powinno być większych problemów, bo całość jest na zatrzaskach. Tylko jakbym się wbił, byłoby lepiej. Ok. Ta strona już poszła. Teraz ten róg jest. I. Ta strona już powinna być ok. Jest. Tutaj mamy klawisz włączania zasilania. W sumie jeszcze go wyłączę. Dobra. Odpięte. Rząd śrubek na dole, na górze. Śrubki wykręcone tu i tu. O, tutaj mi jedna została. Dobra, spróbujemy zdjąć. O, dość łatwo idzie. Anteny górne i też dolne. Tutaj widzę, jest ciutkę inaczej jak na górze, o, z tego rogu. Tak to. Dalej. Zabierzmy gościowi baterię. I tutaj taśmę główną, z tym, że ona jest razem z wyświetlaczem. Także jej się nie da przełożyć. Tutaj mamy podpięcie wyświetlacza. Następnie proponuję uwolnić kabel antenowy. O, niech tam sobie wyląduje. Płytką zajmiemy się za chwilę. Tutaj na górze jest jedna śrubka trzymająca płytę.
Dajmy ją sobie z boku. Zabierzmy to. I powinna płyta wyjść bardzo łatwo, tak jak zresztą widać. Dobra. I teraz tak, ekran, który mam, to jest teoretycznie zamiennik, ale jest całkiem fajnie uzbrojony, bo ma klawisze boczne, ma też głośnik od rozmów. No i całkiem, całkiem to wygląda. Jedyne, czego mu brak, to jest wibracja. W ten sposób przełożona. Nawet uszczelki, jak widzę, są. O kurde, wszystko mi się tutaj podoba. Dobra, uwolnimy teraz płytkę dolną i tutaj jest jeszcze buzer, czyli głośniczek odpowiadający za dzwonki, dźwięki, wszystkie, nie wiem, z YouTube'a i tak dalej. Ciebie, panie, powinno się dać wyjąć. O tak. I tak też wychodzi. Ok. Dobra. To jest jeszcze taka uszczelka klejona. Czy ona ma się chęć trzymać? Ma się chęć trzymać. Tam też niby jest, ale wolę mieć świeżą. Dobra. To ląduje na grzałeczce, żeby wykleić baterię. A w tym czasie pobawimy się w przekładanie wyjętych elementów. Tutaj była też ta taśma, ale bez górnej warstwy klejącej. Ok. Podepnijmy gościa. Ok. Wrzućmy płytę na swoje miejsce. Dobra. Zabezpieczymy ją śrubką, która ma wylądować tu. Wyświetlacza podpiąć się nie da. Zatem warto jest... Znaczy da się, tylko najpierw musi być bateria. Ale zanim to proponuję wrzucić z powrotem kabel antenowy.
I tutaj lekkie dopięcie, bo ma na to miejsce. Dobra. Tu jest mały bubel w tym przypadku i lekko odklejająca się taśma boczna z klawiszami od regulacji głośności. Także zrobię taki myk, że ją delikatnie podkleję. Nie chciałbym, żeby się po prostu w jakikolwiek sposób miała obruszać w obudowie. Trochę za dużo jej uciąłem. Tak. Teraz lepiej. W porządku. I jeszcze ładnie to ułożyć. Z lekkim dociskiem oczywiście. Super. Dobra. Zaraz się zajmiemy wyklejeniem baterii. Bateria jest inaczej, ekran jest nagrzany, także spróbuję odkleić baterię. Zobaczymy, jak to pójdzie, czy będzie łatwo, czy mniej łatwo. Nie ma tragedii. Dobra. Na tyle jest ok. Troszeczkę spirytusku technicznego, żeby rozrzedził klej. Dobra. O, z tej strony od boku można się zmieścić. Albo i nie. Zaraz zobaczę. Nie, nie chce mi tam się zmieścić ta karta. Jeszcze raz. O, teraz lepiej. Ok. Jak widać, bateria wyklejona. Czy to... O, będzie chciało trzymać, tylko tutaj wszelkie nierówności trzeba poprawić delikatnie. Aż tak mocno się nie odkształciła ta bateria, to jest bardzo spoko. Dobra. Wrzućmy zainteresowaną.
Tak. Podpinamy ekran. Dobra. Taka wydaje się luźna ta taśma. Zakładamy ten element. Zakładamy ten element. Wkręcamy śrubki. Śrubki wklejone. Wklejone, co ja powiedziałem, wkręcone, przepraszam. Podpinamy włącznik zasilania. To jest od razu też czytnik linii papilarnych. No. O tak. Tutaj cały czas mi odchodzi ten klawisz boczny. Więc spróbuję od tej strony zacząć. Klikają oba, bardzo dobrze. Dobra, zobaczmy, czy będzie obraz. Coś się pokazało. Chyba nie tak źle. Dobra, <clears throat> zaczekajmy chwileczkę, aż się gość uruchomi. No, a raczej długo to nie powinno zająć. No. Ekran wygląda całkiem spoko. To ponoć jest zamiennik, ale na pierwszy rzut oka jest wszystko bardzo ładnie. Szufladka SIM niech sobie wróci w międzyczasie. Kurde, klasa. Chodzi o to, że nie ma różnicy w jakości obrazu. To jest LCD, nie AMOLED, więc jak najbardziej można zakładać ekrany zamienniki, bo po prostu ich jakość jest bardzo podobna względem oryginalnych ekranów. No i cóż, no i to wszystko. No i to wszystko na tą chwilę. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.